Witam serdecznie. Mamy sobotę, wieczór. Dzisiaj była piękna pogoda. Był idealny czas na montaż podwórkowy. Jak widzicie, dziś montowałem słupki pod bramę i furtkę. Jak widzicie, tak to się prezentuje. Konstrukcja już jest gotowa, wystarczyło wymierzyć i zalać. No i teraz sobie będzie to wszystko schło. Brama, ponieważ chcę stary odcinek działki odgrodzić, po prostu już chcę tutaj z przodu zrobić idealny podjazd, już wszystko wyrównać na gotowo, by po prostu przy, przód był już dokończony na tip-top. Dzisiaj, znaczy dzisiaj, w tym roku będzie też struktura położona, więc dzisiejszy dzień był naprawdę bardzo fajny, by takie rzeczy realizować. Jak widzicie, grajdoły zostało posprzątać. Blat od Fachmajstra rewelacyjnie się sprawdza, jak widzicie, graty porozkładane. Zostało teraz wszystko posprzątać. Muzyczka gra jak zwykle. Słupki wypionowane, wypoziomowane, zablokowane. Czekają sobie na wyschnięcie. Rury wpuszczone ponad dziewięćdziesiąt centymetrów w dół. Zostały powypuszczane, powspawywane wąsy, więc moim zdaniem brama będzie dobrze obsadzona. Nie powinno się z nią nic dziać oczywiście, lecz w razie W regulacja na zawiasach jak najbardziej jest. W razie potrzeby, jakby w zimie rozsadziło, podniosło do góry, to będzie, to znaczy, będzie jak wyregulować bramę. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie mam po całości wylewki powiązania z przęsłami. Postanowiłem, że nie ma takiego sensu, ponieważ brama nie jest duża, a ponieważ to nie jest brama docelowa, prawdopodobnie będzie kilka lat i zostanie prawdopodobnie zdemontowana, więc po prostu stwierdziłem, że to powinno wystarczyć. Jeżeli coś będzie się działo, to zamontuję od środka, od kosy w drugą stronę i wtedy powinno być wszystko w porządku. Tu mamy furtkę, zawiaski na furtkę.
I będzie takie fajne przejście, by za każdym razem nie otwierać bramy. Tutaj cała brama będzie obita ozdobnymi sztachetkami, ale jeszcze nie mam ich wyszlifowanych, więc to w najbliższym czasie, jak będę miał czas, to też chwilę Wam nagram, byście zobaczyli. I tak zleciała sobota. Troszeczkę roboty było od samego rana, wstałem po szóstej parę minut, wypiłem yerbę, no i wziąłem się za robotę. Yy, odnośnie coś jeszcze ciekawego, wczoraj montowałem, jak wróciłem, nowe oświetlenie na moim warsztacie. Zaraz Wam pokażę, jak mam teraz jasno. Dołożyłem troszeczkę tego oświetlenia, zobaczcie, jak to wygląda teraz. A to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ mam jeszcze jeden etap. Patrzcie. Teraz naprawdę mamy kosmos, jeżeli chodzi o oświetlenie. Zobaczcie. Nawaliłem tego światła i w tym momencie naprawdę jakość jest naprawdę mega. Tu też mam troszeczkę bałaganu, ale zaraz poogarniam, posprzątam. I jak zwykle dzień zleciał. Jutro niedziela, kolejne narzędzie. Jakie narzędzie będzie, to tego szczerze mówiąc jeszcze nie wiem. To zależy od dnia, jak po prostu wstanę i co mi się tam yy, żywnie umani. Mam tutaj zapas pianki, zobaczcie, więc niedługo będą kolejne projekty. Ostatnio testuję dwa rodzaje pianki, białą i czarną, więc zobaczycie, jak to mi powychodziło. No i nic ogólnie, sobota zleciała, tam leci mój syn. Ja się biorę bo za posprzątanie, bo już czas najwyższy. Jeżeli macie jakieś tam ciekawe komentarze, dajcie znać, co wy robiliście dzisiaj. Czy odpo-, czy odpoczywaliście, czy zasuwaliście na działce, w warsztacie i tak dalej. No i oczywiście życzę Wam miłego weekendu i zapraszam na jutrzejszy odcinek. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!